Dzień dobry wszystkim w ten piękny, słoneczny poranek. Idziemy trochę pociąć. Liczę to dzisiaj skończyć. Sobota jest. To jest dzień wolny od pracy <laughs> zawodowej. To może się uda to skończyć. Zostały mi tutaj dwa rządki z tych większych i tam, tam dalej są cztery rządki takich młodszych. To powinno raz, dwa pójść. Chociaż też w tym roku wszystko się pokładło od ciężaru. No i niestety tu trochę też brunatna zgnilizna weszła, nie wszystko było wycięte i dlatego to, to też tak wychodzi, że muszę te niektóre drzewa po prostu ogołacać, no, mocno ciąć. Ale na jedno to dobrze, bo się przynajmniej odmłodzą dzięki temu. O, na przykład taka ładna gałązka. O, a jak widzicie, już żywica leci i trzeba to uciąć. A ładna młoda jeszcze by sobie tutaj porosła. Ogólnie tutaj przy łutówce to przy tej odmianie to cięcie głównie powinno polegać na tym, bo ja to mówię, że ja ciąć nie umiem, ja tnę po prostu tak, jak mi się to e, <coughs> podoba i wydaje. Fachowo to na pewno nie jest. Także jakby się ktoś chciał nauczyć ciąć wiśnie, to na pewno nie ode mnie w ogóle niczego ciąć. Ale ogólnie jak tak gdzieś tam kiedyś słyszałem, czytałem, no to wiśnie powinno łutówkę się ciąć po obwodzie, jakby to powiedzieć, i wycinać gałęzie ze środka, bo tam później nie można się dostać, te owoce się nie dojrzewają tak jak powinny i wiadomo, o co chodzi. Ja jeszcze tutaj patrzę, no i to powinno się tak patrzeć na przejazd, żeby po prostu nie zastawiały przejazdu ciągnikowi, tak? Jak się, jak się jeździ, jak się pryska, żeby nie właziły jedno drzewo w drugie. I ogólnie to tak, tak by to wyglądało. Oczywiście wycinamy też każdą, każdą właśnie chorą gałąź, każdą zraczałą, każdą suchą. No ale to już takie logiczne, nie trzeba chyba o tym mówić. To jak widzimy, cały czubek siadł, cała ta w ogóle gałąź padła. No to co? Ciach. Tylko przy wiśniach zostawiamy takie, to się nazywa czopy, czyli nie, nie ucinamy przy samym, no to, to, to akurat mogłem, bo to suche. Nie ucinamy przy samym pniu, tylko zostawiamy kawałek, no tak jak tutaj widzicie. Mam nadzieję, że dobrze pokażę, że będziecie widzieć. Jak w zeszłym roku było cięte, no to było tutaj ciach zrobione, tak? Nie przy samym pieńku, tylko trochę dalej. I ta gałąź wtedy sobie puszcza po boku gałązki, no i nam się drzewo rozrasta. No. Ale tutaj w tym przypadku, no niestety to padło.
Sobie robię takie kubki z tymi grubszymi gałęziami, będą do palenia w piecyku na zimę. No to jeszcze tego, jak jest suchy, to go utniemy całkiem, po co to będzie nam przeszkadzał. No i zobaczcie, no tutaj ten czubek taki ładny jest, już by mógł zostać. Ale tu żywica, tu żywica, bierze go po prostu ta zaraza paskudna. No i też go trzeba będzie wywalić. Gałęzie będą później zgrabione i zmielone rozdrabniaczem, kosiarką. Dlatego też między innymi wycinam te, obcinam sobie te grube, raz, że do piecyka, a dwa, że po prostu ta, jakbym miał jakową kosiarkę, no to by zjadło wszystko, ale ta, ta zwykła sadownicza ta po prostu nie, nie zmieli tak dokładnie takich grubych. Nieraz tutaj widać jeszcze pozostałości z zeszłego roku. To nie przeszkadza, bo jeszcze mi się przynajmniej nie zdarzyło koła przebić w traktorze. Ale po co to ma leżeć i się ma człowiek o to przewracać w przyszłym roku. A tak to jeszcze sobie do piecyka na zimę człowiek dupę zagrzeje. O, brzydko mówiąc. Po cięciu, po zgrabieniu, po skoszeniu tych patyków jeszcze będę pryskał te wiśnie. Ja chyba opryskam cieczą, bo mi jeszcze zostało. To bez sensu jej zostawiać na przyszły rok, żeby stała przez zimę, a akurat będę jej miał na tyle wystarczająco, że, że wiśnie opryskam i może jeszcze nawet yy, po tym letnim cięciu jabłonki, ale to wszystko się okaże w praniu. No. A jeszcze jedna rzecz. Yy, wycinamy też takie gałęzie, co leżą na ziemi, albo co widać, że tak się tutaj, o, tak jak ta idzie już nisko, to możemy skrócić akurat, bo młoda by wystawała, ale tak jak idzie już nisko i widzimy, że w przyszłym roku się położy, to utniemy cały tutaj to, to wycinamy, no po prostu. No. O. Tutaj tak nisko nie zostawiałem celowo czopa, żeby <clears throat> nie właśnie nie odrastała. Ale znając życie, to jak nie trzeba, to i tak wypuści, no. Jak ze wszystkim jest. Jak czegoś nie chcemy, to zawsze jest na przekór. O, jeszcze te patyczki też pozostanie pozbierać. Ale to już szczegół, szczegół. No. O, dzieci idą. Idziemy, zobaczymy dzieci. A gdzie te dzieci tu łażą? Z matkami dwoma? Co? Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. O, zajmę te łba. Nie widzicie, daleko są. O, idzie tutaj, idzie, idzie. Skubaniec mały, o.
No i dobra, byłoby na tyle. Nie będę już was męczył. Także widzimy się w kolejnych filmach. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. I widzimy się już niebawem. Cześć!